Dobry, suchejcie, dzisiej sie zrobiymy takõ prawdziwõ HAUSKYJZA. Bez żŏdnych dodatkōw, bez żŏdnyj chymii, bez żŏdnego niczego. A żeby ôna takŏ była prawdziwŏ, no to musimy zaczōńć ôd tego, żeby sie zrobić tyn syr nojpiyrw sami. Bo prōbowołech zrobić takigo kupnego, ale to sie niy dŏ. No chyba że tam nasujesz jakijś chymii, to wtedy sie dŏ, ale tak to niy. A tu sie zrobiymy tako, jak robiła kedyś ōma, krok po kroku. Tu mōm 2 litry mlyka w garcu. Tak richtig to by musiało być prosto ôd krowy, ale tego nikaj niy kupisz, bo to wszysko je teroz pasteryzowane i warzōne i niy wiym co robiōne. <clears throat> Tak że jak same te mlyko, to ône w życiu ci sie niy skiśnie. Bez to, żeby zrobić tyn twarōg, to mōm tak, 2 litry mlyka i do tego wlejymy pōł litra maślōnki. A te maślōnki po to, żeby te bakterie zaś dostać nazŏd do tego mlyka, co zostaje pozabijane. Zamieszać. Postawić do ciepłego. Aha, mlyko 3,8%, take lepsze. Niy tam jakoś woda zabarwiōnŏ czymś. No i tu z tōm maślōnkōm i to sie postawimy do ciepłego i ôbejrzymy za jake 2-3 dni, jak to bydzie wyglōndać. No, suchejcie, moje mlyko stoło 2,5 dnia na parapecie nad hajcōngym. Tak teroz wyglōndŏ. Teroz sie to włōnczymy na mały, mały gaz i bydymy to grzŏć, aż ta serwatka sie ôdłōnczy ôd tego syra. Bez miyszaniŏ, bez niczego. Tak jak to je, tak to pomału bydymy grzŏć. Minyło jake dobre 10 minut. Tak teroz to wyglōndŏ. Widać, że sie tyn syr zaczōn ôddzielać ôd tego. Teroz sie wziōnech sitko z pieluchōm i byda to pomału przecedzoł. Tak niy za fest, niy za szybko, ino tak pomalutku przez pielucha sie to ôdcedzymy.
No, już nojwiynkszŏ woda mōmy ôdcedzōnŏ. Teroz jeszcze sie to zwiōnże i zrobi tak, jak robiła mama czy babka. Sie to zawiōnże i powiesi na całõ noc nad ausgusym, żeby ôkapało. Jak już bydzie suche, to bydymy robić dalij. Suchejcie, mōj ser wisioł <clears throat> całõ noc w pielusze, żeby sie wykapać. Z 2,5 litra mlyka mi sie zrobiło pōł kilo biŏłego syra. Znaczy 2 litry mlyka, pōł litra maślōnki. Tak to teroz wyglōndŏ. I teroz my sie zrobimy tak, że sie go pognietymy na take drobne. Przikryjymy to hantuchym i wsadzymy do ciepłego, kaś koło pieca abo koło hajcōnga. I zostawimy go tak dugo, aż sie zepsuje, <laughs> aż go bydzie cuć. Myślã, że bydzie to tak trwało mniyj wiyncyj koło tydnia. Mōm nadzieja, że mie kobiyta z dōmu niy wyciepnie, jak to zacznie wōniać. Ale może jakoś sie udŏ. Tak że dokōńczymy sie ta nasza HAUSKYJZA za tydziyń. Suchejcie, mōj syr stoł 7 dni. Tak teroz wyglōndŏ. Sakramyncko go cuć, ale właśnie tak to miało być. Teroz sie go zrobimy dalij. Rozpuszczymy sie łyżka masła na patelni. Ino pamiyntejcie, że jak tyn syr bydziecie potym topić, to ôn mŏ sie topić na takim naprŏwdã małym ôgniu, żeby go niy zwarzić. Bo jak ôn sie uwarzi, to ôn już potym niy bydzie smakowoł, ôn sie już niy bydzie nadŏwoł. Ôn sie mŏ ino roztopić. Tak że gŏdōm, masło. Jak już te masło sie nōm roztopi, to wsypujymy tyn syr. I teroz trzeba bydzie przi tym cały czas stoć i to miyszać. A jak już tyn syr sie nōm roztopi, to potym sie jeszcze dodōmy do tego kminku. No. Tak że masło już prawie roztopiōne. Wsypujymy syr.
I miyszōmy. I to bydzie trocha trwało, tak że widzymy sie za chwila, jak sie już roztopi. Suchejcie, nasz syr sie już prawie roztopiōł. Teroz sie tu dōmy takõ płaskõ łyżeczka kminku i miyszōmy dalij. Jak już bydzie richtig cołkym rozpuszczōny, to trza sie go wloć do jakijś formy, forymki. I jak już ôchłodnie, no to wtedy smacznego. Ino powiym tak, że sōm take konesery, co jak to już potym je gotowe, to zaś to dŏwajōm do ciepłego, bo gŏdajōm, że HAUSKYJZA tak nojlepij smakuje dopiyro wtedy, jak ôna sama umi uciec z talyrza. Ale to już je, że tak powiym, kwestia gustu. To musi kożdy ôcynić według siebie. I tak jak gŏdōm, jak już bydzie cołkym rozpuszczōne, wlywōmy do czegoś i tak sie robi HAUSKYJZA. Bez chemii, bez natrōnu, bez żŏdnych tam cudōw. Smacznego.